My jesteśmy tanie, dranie, dranie, tanie, niesłychanie, nie potrzeba mnożyć zdań, by wykazać, czym dla pań i dla panów tani drań.
Esta, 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 esta. Za świństewko drobne proszę pani, pani płaci grosze.
I za świństwo większe skali budżet panu nie nawali.
Stosujemy zniżek system za abonamencik świństew.
Kto rąk nie chce kalać, za nie pokala tanio drań.
My jesteśmy tanie, dranie, dranie, tanie, niesłychanie, nie potrzeba mnożyć zdań, by wykazać, czym dla pań i dla panów tani drań.
Esta, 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 esta.
Zakopanie trupa w porcie,
Zakładanie myszy w torcie,
uwiedzenie córki w poście,
uczynienie dziurki w moście,
zanurzanie wuja w stawie,
osaczanie pary w trawie.
usuwanie zbędnych pań.
Oferuje tanio drań.
My jesteśmy tanie, dranie, dranie, tanie, niesłychanie, nie potrzeba mnożyć zdań, by wykazać, czym dla pań i dla panów tani drań.
Esta, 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 esta. Dokuczanie radiem z góry,
Wymuszanie przez tortury,
usypianie ekstra proszkiem,
uduszanie przez pończoszkę,
obrzydzanie cynaderką.
usuwanie śladów ścierką.
Całą listę takich dań
Oferuję tanio drań. My jesteśmy tanie, dranie, dranie, tanie, niesłychanie, nie potrzeba mnożyć zdań, by wykazać, czym dla pań i dla panów tani drań.
Esta, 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 esta. Tak jest.
E, zjemy. No, zbiórka była, mi się podobała. No bo w końcu mogłem coś zrobić i tak dużo osób nie nauczyłem. Zbyt dużo, bo się u niektórej z jednej z grup nie udało. Wszystko było fajnie. Szkoła mi się nie podoba. Do domu mi się nie chce wracać. To w ogóle wszystko wokół jest B. I w ogóle.